Uwaga! Mam przemówienie. Jako poketrener Wiktor Wiktor mówię wam, że będą co piątkowe odcinki do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Więc szykujcie się na maraton vlogów. I w ogóle dostałem certyfikat najlepszego trenera Pokémon, bo ukończyłem szkołę. Mm, Możecie pisać gratulacje w komentarzu. I właśnie sprzątam moją półkę z rzeczami Pokémon. Te okulary to nie, co to były, już je odkładam. I ta maska też nie. Ale te wszystkie rzeczy są do mojej półki. Więc cotygodniowe odcinki. Szykujcie się. Jeszcze miał chcę wam coś powiedzieć. Ja nie chcę nic mówić. A tam mów. Dobro. Mam wam jeszcze do powiedzenia, że do mojej ligi prezydentów yy, Pokémon dołącza jeszcze jedna osoba. A kto? Zaraz tu przyjdzie. Siup, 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 siup. Czy to Pikachu? Tak, to ja! I ty dołączysz do Ligi Prezesów. No! Mm. No tak, bo to mój kolega najlepszy. Aha. Mm. Aha, jak tak, to okej. Więc mm, szykujcie się na kolejny piątek, bo na kolejny piątek przyszykuję coś specjalnego. Miał, będziesz w kolejny piątek? No pewnie, a ty Pikachu? Też. Dobra, to szykujcie się na kolejny piątek.